Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj robimy plan warzywnika na nowy rok 2026. Na pewno nie jeden z Was już taki plan sobie zrobił. Ja dopiero robię teraz, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Na co nam taki plan? No na pewno będzie nam ułatwiał pracę w wysiewach i właśnie w zagospodarowaniu swojego warzywnika. Co gdzie posadzimy, będziemy mieli spisane tutaj właśnie w tym oto planie. Więc zaczynamy i zrobimy sobie taki plan podle mojego ogrodu. Ja sobie tutaj rozpisałam, rozrysowałam właściwie skrzynię, takie jakie mam ułożenie tutaj w ogrodzie. Zaznaczyłam sobie na zielono wszystkie skrzynie. Tutaj mam jeszcze zaznaczone 3 skrzynie ołówkiem, bo to są 3 skrzynie, które stąd zabiorę i one tutaj nie będą. No ale wpiszę sobie te warzywka, które tutaj rosły. Skrzynie powędrują do tunelu foliowego i tam chcę uprawiać paprykę. Co jeszcze? No to jeszcze się przekonamy przy ułożeniu właśnie tutaj tego płodozmianu. No bo warto do planowania warzywnika układać właśnie i sadzić te warzywa wedle płodu. Warto sobie zrobić płodozmian, aby nie mieć w swoim ogrodzie różnych szkodników, które nam potem niszczą właśnie nasze warzywa i uprawy. Więc tak, ja sobie najpierw tutaj wypiszę warzywa konkretne, które chcę w tym roku uprawiać w ogrodzie, podle właśnie tego płodozmianu, podle warzyw, grup warzyw właściwie, bo mamy ich kilka. Są strączkowe, cebulowe, kapustne, dyniowate, korzeniowe i psiankowate. I tutaj sobie wpiszę warzywka, które chcę w tym sezonie uprawiać. Nie będę uprawiała tych warzyw, których nie jemy, które nam nie smakują, a na przykład jest to jarmuż, kalarepa, czy właśnie w tym roku rezygnuję z kapust. Nie będę uprawiała kapust, za wyjątkiem kapusty pekińskiej i pak choi. A poza tym innych kapust, ani brokułów, ani kalafiorów nie będę uprawiała, bo są problematyczne dla mnie. Ja jestem ogrodnikiem amatorem, nie pryskam różnymi środkami chemicznymi, a wiadomo, te warzywa są lubiane przez szkodniki, przez motyle bielinki, przez ślimaki, przez gąsienice, no przez przeróżne szkodniki kapustne. No i nie będę się z tym po prostu męczyć. Więc wypiszę sobie warzywa, które chcę w tym sezonie uprawiać.
No i zaczynamy. Warzywa strączkowe, które u mnie będą. Do warzyw strączkowych zaliczamy fasolę, groch, bób. To są takie, można powiedzieć, najważniejsze warzywa z tej grupy. U mnie na pewno nie będzie bobu, będzie tylko fasola i groch, czyli ja sobie tutaj już wpisuję. Będzie fasola i groch. Groch, czyli groszek cukrowy. Fasola będzie to tylko fasola szparagowa i też sobie tutaj to dopiszę. Nie będę tycznej fasoli uprawiać. Również żadnego fasolnika chińskiego ani egipskiego również nie będę uprawiać. To będą tylko te dwa warzywa z grupy strączkowych. Teraz mamy grupę warzyw cebulowych. Co do cebulowych, no to już sobie posadziłam czosnek na jesień i cebulę, właśnie te ozime. Mam ich dość sporo. U mnie w ogrodzie jest szkodnik właśnie roślin cebulowych. Też miałam w planie w ogóle nie sadzić cebuli, aby pozbyć się tego szkodnika. No ale jak to bez cebuli <laughs> ogród to raczej nie przejdzie, więc ta cebula jednak jest. Szkodnik, który mi właśnie zawsze niszczył cebulę, to jest poskrzypka liliowa, czerwony taki żuczek, który no jest bardzo ciężki do zniszczenia. Ja nie pryskam żadnymi chemicznymi środkami, no dlatego, że nie chcę mieć jakiegoś ogródka chemicznego, tylko używam naturalnych środków, a niestety na tego szkodnika nie zadziałało nic i jest tak bardzo uciążliwy, więc w tym roku, jeśli wysokie mrozy go nie zniszczyły, no to pewnie się znowu pojawi w moim ogrodzie i chociaż u mnie nie ma lilii, to on atakuje mi właśnie rośliny cebulowe, cebulę, por i czosnek, ale najwięcej na cebuli jest. I w tym roku z roślin cebulowych wysieję sobie tylko jeszcze cebulę globo i tutaj sobie ją wpiszę. To będzie tylko jedna cebula wysiewana z nasion i por jest bardzo potrzebny do wszystkiego, dlatego będzie wysiewany. Z roślin cebulowych tylko por i cebula globo w tym roku. Nie wysiewam żadnych szczypiorków, ani niczego takiego, ani cebulki siedmiolatki również nie. Szczypiorek już mam, on się odradza co roku na nowo. Teraz będą warzywa kapustne. Warzywa kapustne, tak jak mówiłam, będą w tym roku bardzo mało uprawiane u mnie. Będzie to tylko kapusta pekińska.
Warto sobie właśnie zapisać to, co chcemy uprawiać, jakie warzywa na początku, aby później właśnie sobie to rozplanować na grządkach, w skrzyniach, co gdzie posadzimy. I będzie jeszcze kapusta pak choi. Bardzo fajna, ale to są właśnie takie kapusty, które rosną najlepiej w takim okresie chłodnym, więc najlepiej właśnie teraz, jak jeszcze nie mamy ciepłej wiosny, tylko właśnie na przełomie takich chłodnych dni ona pięknie rośnie, a potem w lecie już niestety szybko idzie w kwiaty i nie mamy nic z tych kapust pekińskich. No to będą wszystkie warzywa kapustne. Nie wysiewam kalarepy, jarmużu, ani kalafiora, ani brokuła, tak jak wcześniej mówiłam. Rezygnuję w tym roku, tak można powiedzieć, z warzyw kapustnych. One są również problematyczne, bo potrzebują dużo miejsca na kapustne. Ja nie mam takiego dużego ogrodu. Moje skrzynie nie są jakieś takie bardzo duże, żeby to wszystko pomieściły. No trzeba nad kapustnymi zawsze dać siatkę, żeby jednak te motyle, bielinki nam ich nie niszczyły. No jest to dodatkowa praca, dodatkowa, można powiedzieć, no, pilnowanie przed tymi szkodnikami, a nie zawsze się to upilnuje. Gdzieś zawsze te gąsienice się zjawią i zniszczą nam właśnie te warzywka kapustne. Następna grupa warzyw to warzywa dyniowate. Dyniowate, no to tutaj na pewno będę wysiewać cukinię. To jest moje ulubione warzywo. W tamtym roku miałam tylko jedną sadzonkę. Cukinii bardzo mało. No tamten rok to był w ogóle, można powiedzieć, bardzo słaby co do warzyw. Na pewno będę wysiewać również dynię, bo dynię też bardzo lubimy. No i co tutaj jeszcze? No i z dyniowatych, no to tutaj mamy jeszcze przede wszystkim ogórki i arbuzy, melony to będzie. Arbuzy, melony.
I oczywiście ogórki. W tym roku u mnie nie będzie ogórka kiwano, bo nie zasmakował nam. W tamtym sezonie nawet były fajne zbiory. To jest taki ogórek z kolcami, można powiedzieć, kiwano, ale nie zasmakował, więc nie będę go wysiewać. No i to chyba tyle. Kolejna grupa to korzeniowe. Z korzeniowych już mam wysianą marchewkę i pietruszkę, ale czy zejdą? No nie wiem, zobaczymy. I jeszcze na pewno raz będę wysiewała. I na pewno będę sadziła seler. Seler już mam wysiany na rozsadę. Seler korzeniowy tylko. I tutaj jeszcze będą buraki czerwone, również będę wysiewać. To chcę, żeby było w moim ogrodzie. Z korzeniowych to chyba wszystko. No i oczywiście zostały jeszcze psiankowate. Psiankowate, no to jest grupa warzyw. Pomidory, papryka. Przede wszystkim. No i bakłażan. Bakłażana nie będę wysiewać. Niestety nam nie zasmakował. Dwa razy podchodziłam do bakłażana, ale jednak rezygnuję z jego uprawy. Będą tylko pomidory i papryka. No i oczywiście pominęłam tutaj jeszcze, to nie są takie duże warzywa, ale sałata, koperek i rzodkiewka. To można powiedzieć są takie drobne warzywa. Wpiszę sobie je tutaj na koniec, bo je możemy sobie wysiać praktycznie wszędzie, w każdej skrzyni. Koperek, rzodkiewka i sałata. I sałata. No i to by było wszystko. Jeszcze muszę sobie sprawdzić, co bym chciała wysiać z ziół. Na pewno sobie jakieś zioła wysieję, takie jak na przykład majeranek, oregano. Oregano nie, oregano już mam, ale myślałam o tymianku. To sobie tutaj wpiszę. Majeranek, zioła, majeranek, tymianek.
No i na pewno jeszcze jakieś takie różne inne warzywka, jak na przykład w tym roku będę sadzić orzeszki migdałowe. Mam takie nasionka zakupione nowe. Będę <laughs> próbować uprawy orzeszków migdałowych. To jest coś podobnego jak orzeszki ziemne, ale troszkę inaczej wyglądają. No i oczywiście jeszcze tutaj zapomniałam o batatach i imbirze. Bataty również będą i imbir, ale one będą raczej uprawiane w szklarni. W tamtym roku bataty mi fajnie się udały, były w szklarni, w jednej skrzyni rosły. Praktycznie nic z nimi nie robiłam, dostawały bardzo mało nawozu. No jakiśkolwiek tam prac większych przy nich nie robiłam, a naprawdę zbiór był bardzo zadowalający. Imbir spróbuję jeszcze raz. W tamtym roku imbiru nie sadziłam, teraz już mam w donicy właśnie imbir posadzony, bo już jest najwyższy czas, aby sobie pędzić właśnie bataty i imbir, kto chce uprawiać. No i to chyba są wszystkie warzywka. Czy coś tutaj jeszcze dopiszę? Warto sobie właśnie na kartce napisać to, co chcemy w danym właśnie roku uprawiać, żeby właśnie sobie dobrze tutaj rozplanować ten plan warzyw na przyszły rok. No i warzywka mamy spisane, więc teraz przechodzimy do planu warzywnika na ten nowy rok 2026. No i zaczynamy. No i tutaj mamy pierwszą skrzynię. To mam tutaj, właściwie były trzy skrzynie. Tutaj mam szklarnię i obok szklarni zostanie tylko ta jedna skrzynia, dlatego że te dwie usunę. No bo tutaj mam takie ogromne miskanty chińskie, które niestety mi już tutaj wchodzą na tą skrzynię, a powoli już i na tą. Więc zabiorę stąd tę skrzynię, przeniosę do tunelu foliowego. Miskanty będą sobie tutaj mogły śmiało rosnąć. Dosieję tutaj jakichś kwiatów w tych miejscach, żeby nie było tak pusto przy szklarni. A tu zostanie tylko jedna skrzynia. I w tamtym roku tutaj właśnie miałam warzywa kapustne. Był tutaj jarmuż kapusty, no i chyba sałata. No i teraz według tego płodozmianu, jak tutaj rok temu były warzywka kapustne, no to w tym roku musiałyby być warzynia dyniowate lub korzeniowe. Więc myślę, że wybiorę właśnie warzywa dyniowate i tutaj sobie posadzę cukinię.
Tak. Wpiszemy sobie cukinię. Tutaj mi się zmieszczą gdzieś ze dwie sadzoneczki. Mogę sobie tutaj nawet narysować. I tutaj będzie cukinia. A tutaj z przodu musiałyby się znaleźć jeszcze dynie, tutaj nie, bo by było za mało miejsca. Tutaj chyba sobie puszczę albo jedną sadzonkę arbuza, albo melona. Wpiszę sobie tutaj arbuz. No i oczywiście będą tutaj jeszcze jakieś drobne warzywka, takie jak na przykład sałata. Tutaj mamy dyniowate. Kolejna skrzynia to jest tutaj. Właściwie są one dwie połączone. No i w tamtym sezonie tutaj w pierwszej skrzyni rosły mi marchewki z cebulą. Cebula była tylko tutaj z boku, ale bardziej skrzynia była marchewki. Więc warzywa korzeniowe. Po korzeniowych możemy sobie wysiać psiankowate lub przejść bezpośrednio do tej następnej grupy i posadzić strączkowe. Czy ja tutaj będę sadzić psiankowate? Raczej nie, bo w tym roku chcę się wystrzec z pomidorów sadzenia w ogrodzie. W tamtym roku miałam zarazę ziemniaczaną. Wszystkie pomidory, co miałam w ogrodzie, mi padły. Szkoda było patrzeć na to wszystko, jak było wszystko zniszczone. Więc w tym roku nie będę chciała w ogrodzie pomidorów. Chyba że będą jakieś wyjątki, że po prostu już będę miała tyle sadzonek, że nie będę miała ich gdzie posadzić. Ale raczej pomidory zostają w szklarni. Papryki nie będę tutaj sadzić, bo papryka jest planowana w tunelu foliowym. No i jeśli psiankowate nie pasują, to przechodzimy do następnej grupy strączkowej. Więc tutaj mi zostaje fasolka szparagowa i groch. No i tak to zostanie. Będzie tutaj i fasolka szparagowa, i groch, więc wpisujemy fasolka i groch. No i oczywiście będzie trzeba tutaj zrobić jakąś podporę dla groszku.
No to mamy już dwie skrzynie, a jeszcze troszkę tego jest. Kolejna skrzynia, tutaj obok marchewki rosła pietruszka. Z pietruszki tutaj nie było nic, bo się niestety nie udała. Tutaj były potem posadzone pomidory, które zachorowały na zarazę, więc można powiedzieć, że tutaj rosły psiankowate. Tutaj rosły psiankowate, a po psiankowatych cofiemy się do samej góry, no i warzywka strączkowe. Ale ja już mam tutaj warzywa strączkowe, więc kolejna grupa by musiała być, czyli cebulowe. No i tutaj przychodzi, że chyba posadzę sobie por i tą cebulę globo z nasionek. Więc wpisujemy por i cebula, cebula globo. Kolejne skrzynie to są tutaj dwie. Tutaj już rosną szparagi, tutaj nic nie będę zmieniać. One tutaj rosną na stałe, a tutaj mam truskawki. Tutaj te skrzynie już są na stałe. Tutaj również są truskawki w całej skrzyni. Tutaj w środku rośnie mi drzewo brzoskwinia. No i tutaj chyba sobie na jesień posadziłam przy tych truskawkach czosnek. Tak mi się wydaje, ale to muszę sobie sprawdzić w ogrodzie, czy to jest na pewno. Czosnek ozimy. Przechodzimy dalej. Tutaj mam trzy skrzynie z boku, takie mniejsze, i tutaj w tych trzech skrzyniach rosły również pomidory, które były wszystkie zarażone, czyli praktycznie były wszędzie warzywa psiankowate. Po warzywach psiankowatych znowu zobaczymy płodozmian. Musielibyśmy posadzić strączkowe. Ja tyle fasoli nie potrzebuję, już mam dla niej miejsce. Cebulowe już również są, no to następne kapustne. No i zostaje mi ta kapusta pekińska i pak choi, więc przeznaczę sobie tutaj na kapustę pekińską i kapustę pak choi, ale to będzie tylko jedna skrzynia. W drugiej skrzyni nie będę już sadzić kapustnych, bo też ich tyle nie potrzebuję. Następna grupa to jest dyniowate. No i tutaj sobie może posadzę, tu mam takie osłonięte miejsce i posadzę sobie ogórki. A tutaj również dyniowate i tutaj mi zostały dynie.
Tak. No i kolejne skrzynie. Tutaj mam rząd 3 skrzyń. No i tutaj zaczniemy sobie może od tej pierwszej. Tutaj rosły w tamtym roku również pomidory, no bo wszędzie tutaj miałam pomidory i seler korzeniowy razem z pomidorami. Seler się udał fajnie, pomidory niestety nie, czyli można patrzeć, że tutaj były psiankowate w połączeniu z korzeniowymi w tej jednej skrzyni. Czyli znowu po psiankowatych strączkowe nie potrzebuję, cebulowych również, kapustnych również, dyniowate. Tu mi jeszcze chyba zostały melony, ale to tam umieszczę razem z tymi arbuzami. A nie chcę ich też mieć tak dużo, dosłownie może jedną czy dwie sadzonki. I tutaj może sobie jeszcze posadzę ogórki. Wpiszemy sobie ogórki. No i oczywiście będzie jakiś koperek czy rzodkiewka, które będą tutaj w tych wolniejszych miejscach przy ogórkach rosły. Tutaj kolejna skrzynia. Tutaj miałam warzywka strączkowe. Był bób i groszek. W tamtym roku tutaj rosły. Więc po strączkowych cebulowe. Nie potrzebuję już cebuli. Nie potrzebuję kapustnych. Dyniowate praktycznie już są. No to przejdziemy sobie do korzeniowych. Korzeniowe posadzę sobie tutaj, myślę, buraki. Buraki. Kolejna skrzynia. Tutaj również rosły pomidory i tutaj rośnie szczypiorek, taki na stałe. On się co roku odnawia. Tu były pomidory, czyli psiankowate, strączkowe, nie. Wszystkie sobie grupy przejdziemy. No i przejdziemy chyba do korzeniowych, bo został mi jeszcze seler. Czyli tutaj będzie seler. Tej skrzyni nie ma. Ona przechodzi do tunelu foliowego pod paprykę. Tutaj jeszcze mi zostały trzy skrzynie większe i dwie takie małe. Tutaj rosły ogórki i seler, ogórki i seler, czyli podyniowatych, korzeniowe. I tak mi się wydaje, że tutaj mam wysianą marchewkę. Tak mi się wydaje właśnie. A jak nie będzie, to właśnie tutaj sobie wysieję korzeniowe i to będzie właśnie marchewka i pietruszka.
Tutaj będą korzeniowe. Kolejna skrzynia. Tutaj były buraki. Tak, buraki tutaj rosły. A buraki to są warzywa korzeniowe, więc po korzeniowych musiałyby być psiankowate. I może tutaj zaryzykuję i posadzę pomidory, ale to będzie taki plan rezerwowy, bo po korzeniowych sadzimy psiankowate. Wpiszę sobie pomidor, ale jeśli się pojawią inne propozycje warzyw, to zamiast pomidorów będzie jakieś inne warzywko, które akurat mi się tutaj gdzieś jeszcze nie zmieściło. Kolejne. Tutaj były takie dwie skrzynie, w których rosły właśnie rzodkiewka, sałata i koperek. I w tym roku też tak będzie. Też będzie rzodkiewka, sałata i koperek. One są na wejściu do ogrodu. Nie musimy krążyć nigdzie daleko, tylko po prostu bierzemy z pierwszej skrzyni to właśnie, co nam akurat jest potrzebne. A to są takie warzywka, które często używamy. Koperek, rzodkiewka i sałata. Tutaj też będzie sałata. No i została mi ostatnia skrzynia. W tej skrzyni rosły, właściwie była tutaj cebula, tak? A po roślinkach cebulowych sadzimy kapustne, dyniowate, korzeniowe znowu. No i co tutaj posadzę? Albo to będą jeszcze ogórki, albo będzie jeszcze cukinia. <clears throat> Więc napiszę sobie ogórki i cukinia. Cukinię bardzo lubimy. Więc tutaj mogą być dwie sadzoneczki posadzone i tutaj również dwie. Będą cztery sadzonki cukinii. To już będzie, oj, mam nadzieję, duży plon. No i kochani, dobiegliśmy do końca mojego planu na warzywnik 2026. I powiem Wam, jest to chyba już mój piąty rok uprawy amatorskiej warzyw w ogrodzie. Było dużo porażek, dużo warzyw mi się nie udało, ale człowiek co roku uczy się na swoich błędach. No i I co roku, mam nadzieję, będzie coraz lepiej, a nie coraz gorzej. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami. No i pochwalcie się w komentarzu, czy zrobiliście sobie już taki plan na warzywnik, czy nie robicie tego, czy po prostu sadzicie tak, jak Wam się podoba, nie patrzycie na żadne płodozmiany, na żadne jakieś tam, można powiedzieć, przepisy, że tak trzeba sadzić, czy tak, czy sadzicie tak, jak Wam się akurat podoba. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia, no i do następnego filmiku. Pa, pa, pa!